Witajcie w kolejnym odcinku. Zaczynamy od krzaczorów, ale czasem, żeby przedrzeć się do fajnego obiektu, trzeba się przeczołgać lub przejść przez krzaki. Obiekt jest tuż przede mną. Jest to taki zameczek. A i widzę dobrze drzwi otwarte. Także wróży to dobrze, że będzie możliwe wejście i zwiedzenie tego obiektu. A to było okno, a nie drzwi, ale tutaj widzę też mamy wejście otwarte. Wow! O kurczę. No to widzę, że powinno być tutaj coś ciekawego do pozwiedzania. Na dzień dobry mamy kominek. I tutaj nie wiem, co to było. Widzę, świeczki się paliły. <laughs> Jakiś ołtarzyk. Okej, zrobimy tak. Ja wchodzę do góry i zwiedzamy od góry. No i chciałbym powiedzieć, że jesteśmy w najwyższym punkcie tego obiektu. Widoki za mną widzicie, naprawdę są przepiękne. Ale niestety nie jest to najwyższy punkt. Wyżej nie uda mi się dostać, bo schody prowadzące tam jeszcze do góry, no niestety są już zniszczone. Ale na tyle, na ile miałem możliwość tu wejść, no to wszedłem. Tak prezentuje się okolica. Naprawdę ładnie.
Budynek jest położony na wysokości 668 metrów nad poziomem morza. Nie jest to może nie wiadomo jak wysoko, ale już widać wkoło góry robią wrażenie. Tutaj mamy piętro. Ja już powiem szczerze, troszeczkę straciłem rachunek, które to jest piętro. Ale w każdym razie najwyższe, najwyższe użytkowe. Cały pałacyk pochodzi najprawdopodobniej z XV wieku. Oczywiście ta łazienka, wanna, płytki nie pochodzą z tego okresu, gdyż przebudowa, która jest widoczna teraz tutaj w tym budynku, pochodzi z XX wieku. Także nie jest to może nie wiadomo jak odległy czas, ale widać, wszystko zachowane jest w starym stylu. Widzimy tutaj ładny kominek. U góry te belki też są chyba oryginalne. Widać powspinane metalowymi elementami. O domu tym już pisano w dokumentach gregoriańskiego i papieskiego rejestru ziemskiego w XV wieku. Stąd właśnie wiem, że pochodzi budynek z XV wieku. W XX wieku został przemianowany. Nazwa przemianowana i nazywa się Villa Ada. Charakteryzuje się właśnie wieżyczką, na którą nie weszliśmy do góry, z blankami i wspornikami. Jest owinięty magiczną aurą tajemnicy, która czyni go jeszcze bardziej enigmatycznym. Jeżeli jest owinięty mgłą, to z każdego poranka z pewnością jest tutaj przepiękny widok. No teraz akurat mamy pełne słońce, to może nie widzimy tego uroku, ale na zdjęciach można to zobaczyć. Oprócz tego budynku jest tutaj jeszcze dom wiejski. To jak wchodziliśmy, było go widać, za chwilę tam wejdziemy jeszcze.
Ono odzwierciedla typowy wiejski styl bolońskiej wsi. Jest także stodoła, stajnia, niestety częściowo zawalona, a także dom dozorcy, charakteryzujący się prostą wiejską architekturą z muru i odsłoniętego kamienia. Budynek jest w dużym stopniu zaniedbany. Może nie jest zniszczony przez wandali. Tutaj, jak widzicie, na przykład barierki są porobione ze zwykłych desek, ale zabezpiecza to przed spadnięciem na dół. Same schody też widzimy, że są w dobrym stanie. No niestety od wielu, wielu lat jest już niezamieszkany i stoi tak, czekając na jakiegoś kupca, mimo że do tej pory takowego nie znaleziono. Tu mamy, to chyba kuchenka, tak, tutaj widzę, kuchnia chyba była. Chociaż w sumie nie jestem do końca pewien. Łazienka? Nie, raczej mi to na kuchnię wygląda, bo tutaj ten pasek płytek wskazuje na to właśnie, że były tutaj meble. Tak, tutaj widzimy dotąd górna granica blatu kuchennego. I tutaj mieliśmy kuchnię. Tutaj kolejna z łazienek. Wanna, toaleta, bidet. Umywalka zniknęła. Mamy jeszcze licznik gazowy. Jeszcze rury pozostały, mimo jak widzieliście, że budynek jest otwarty, to nie są powynoszone różne rzeczy, które miałyby jakąś wartość. Tu mamy taki piecyk stojący na korytarzu. Można było korytarzyk ogrzać. W kolejnym pokoju kominek. Zobaczcie te okiennice. Może nie są one z XV wieku, ale są bardzo ładnie zachowane. I można powiedzieć takie dopasowane do stylu całego budynku. Obok widziałem jest kościół, tam stało kilka aut. Nie wiem, czy odbywają się tam msze jakieś.
No i tutaj co jest? Kolejna łazieneczka z prysznicem. A dalej za łazienką mamy, to była także łazienka. Tam widać szafa, jeszcze miejsce na półki. Odpadający tynk. Szkoda, że budynek, ciekawe czy prądu nie mamy. Oj, tu mamy też ładny komineczek. No widać, ktoś urzędował. Mamy świeczuszki o zapachu. A nie mam zapalniczki, chciałem odpalić, ale nie mam zapalniczki. No to nie odpalę. Ale to świadczy o tym, że ktoś tutaj urzęduje. Nie wiem, czy młodzież sobie imprezuje. No tu jakieś mroczne pomieszczenie. I czuć akurat w tym pomieszczeniu dość sporą wilgoć. Tu mamy szafę i drzwi niestety z powybijanymi już szybkami. I korzenie jakiegoś, nie wiem, czy drzewka, ale ładnie, ładnie prezentujące się, ładne kształty mają. Na zdjęciu to nie będzie dobrze widoczne. No i mamy kolejne piętro. Halo? Halo? No widzę, ktoś przyszedł również pozwiedzać. Także jak widzicie, jest budynek odwiedzany. No, jakaś grupka. Jakaś grupka przyszła pozwiedzać. Ale nie są to chyba gospodarze. No. O, tu jeszcze mamy zejście na dół, to za chwilę tam zejdziemy. No i mamy kuchnię. No właściwie to ja w sumie już zgłodniałem. Jestem po śniadaniu, ale czemu nie? Coś chętnie bym zjadł. Tu mamy duży okap, z pewnością na dole stał stół. I tutaj chyba kuchenki też były przy tym wielkim okapie. Ciekawe, ile osób zamieszkiwało ten budynek w latach świetności.
Kurczę, z uwagi na to, że nie jestem sam, to muszę jakoś chodzić tak, żebyśmy sobie nie przeszkadzali. To za chwilę tu wrócimy, jak oni pójdą, żebyśmy sobie nie przeszkadzali. Tutaj też resztka kominka. Aha, to jest w sumie ten kominek na samym wejściu, jak wchodziliśmy. No to wejdziemy jeszcze tutaj. Tu widzę jakieś resztki mebli mamy. Aha, po tamtej stronie była kuchnia i tu mamy okienko, które z pewnością było wydawką. Czyli tutaj była z pewnością sala, no po prostu jadalnia. Tu z pewnością stały stoły, na których goście lub mieszkańcy mogli jeść posiłki. No i ogromny kominek. Ta sala prezentuje się dość ładnie. Na suficie widzimy, to są lampy, chyba lampy ozdobne. No jeszcze widziałem tutaj te schodki, to dojdziemy na dół schodami. Zobaczymy, gdzie to nas zaprowadzi. My wchodziliśmy z tego właśnie poziomu, na którym byliśmy przed chwilą. A tutaj mamy taki jakiś ala warsztat. Nie wiem, co to mogło być. Czy magazyny jakieś? Ciężko określić. Tutaj jest szafa. Półek już nie ma. No i mamy wyjście na dziedzińczyk. Ale tutaj w sumie nie mamy nic. Ławeczkę i to będzie wszystko. Jeszcze tam widzę, tam jakieś schodki są. To one z pewnością zaprowadzą nas donikąd chyba jednak. Ale oczywiście jak tego nie sprawdzę, to nie będę wiedział. O, zobaczcie, fasada z kamienia ładnie się prezentuje. Tam niestety nie było możliwości wyjścia na ten taras. No i w sumie chyba niepotrzebnie pcham się przez te krzaki.
Aha, tu tylko obejdę budynek dookoła. No tak, po co? Ła, po co drzwiami? Po co drzwiami wychodzić, jak można przez krzaki się przedzierać? No i tu mamy tą stajnię. Nie wiem, dom koniuszego. Widzę drzwi otwarte. To znaczy otwarte drzwi nie ma. O, tu jeszcze jakiś budynek z kamienia. A niestety tak zarośnięty, że nie będę tam się pchał. I zobaczymy jeszcze tutaj ten domek. Widzę wszystko z templami podparte. No fajnie, że o taki budynek ktoś dba na tyle, że raczej sam z siebie on się nie zapadnie. Ale tak jak już wspominałem, nie ma żadnego chętnego, żeby kupić ten budynek. No i znając życie i historię takich właśnie budynków, zniszczeje on. Tu mamy łazieneczkę, jakieś pstrokate płytki. No i w tym miejscu ja już będę się z wami żegnał. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie filmu. Jeżeli się podobał, napiszcie mi o tym w komentarzu. Ja dziękując wam za to, życząc udanego weekendu i przesyłając moc pozytywnej energii, zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia!